Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Dzięki za ciekawostkę. Muszę się dostać do górnego miasta.
Tam, gdzie są paladyni? Zapomnij o tym. Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę. Obcy nie ma szans się tam dostać.
Stój! Do górnego miasta wpuszczamy jedynie obywateli Khorinis oraz oddziały królewskie.
Jestem szanowanym obywatelem Khorinis. Pozwól mi przejść.
Jesteś wart tyle, co brud pod paznokciem. Znikaj stąd!
Muszę się dostać do górnego miasta.
Tam, gdzie są paladyni? Zapomnij o tym. Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę. Obcy nie ma szans się tam dostać.
Zauważyłem.
Tak jak mówisz.
Ukradli nam towar, powiedz mi, gdzie dar schował.
Szukam paczki, taka mała kwadratowa. Może wam pomogę, jeśli w grę wchodzi nagroda. Daj mi spokój, od rana boli mnie głowa.